Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień. Witam Was ponownie na moim kanale, a teraz jedziemy do chłopaków. Ogólnie jest już późno, bo jest 20:20, 20:30, coś takiego. Umówiliśmy się na 21 mniej więcej. I chłopaki mają basen teraz, hej. Więc biorę jakiś outfit basenowy. Chyba pójdę bezpiecznie w moim ulubionym stroju kąpielowym. Tak zrobię, będzie fajnie. Więc muszę się przebrać. Pierwsza dzisiejsza emotka to ta tutaj. Kij już w stroju kąpielowym, tutaj taki. Pokażę wam więcej na miejscu w sumie. Ale chyba gotowa. Natka ready w sumie, to ja też. Idziemy? Mhm. Yeah. Przyjechałyśmy. Natka fajną masz. A myślałam, że masz taką siatę z New Yorkera.
Nie, to z Rossmanna jest ona.
Okej. Cześć!
Welcome!
Przyszłyśmy na wakacje.
<laughs> Przyjechałyśmy na tydzień.
Zapraszam all inclusive.
Słuchajcie, u chłopaków zawsze zgarniamy smakołyki. Ja mam na przykład pop-tartsy.
Tak, ja sobie to wezmę też.
O, proszę bardzo.
Kałuż sobie.
Napój. I możemy iść na nasze wakacje all excuse me.
Na drogę. All excuse me.
No patrzcie ten klimat. Ola Boga, nocne pływanie, ale fajnie.
Jasna cholera.
No. Patrzcie to. Natka popyla w skarpetkach. W ogóle jest ciemno. Słuchajcie, my w wodzie, muszę się naświetlać, bo jest ciemno, ale jest fajnie i było zimno na początku, ale jest woda 28 stopni. Jest... O! Hi!
Oj, mam, wyglądam, jakbym pił.
<laughs> Niezła niespodzianka. Druga emotka na dziś to ta. Słuchajcie, jest już kolejny dzień. Teraz się tym nie bawisz, mój drogi, ponieważ ja nagrywam. Ta zabawka to jest po prostu wrzód u dupy, ona tak cały czas, nie? Ale dostałam paczkę z Sephory. Ja się teraz w ogóle pakuję na openera. No nie! Marvel, wytrzymasz te 2 minuty. Nie! OMG! OMG! Ona jest zapakowana, w sensie jest naprawdę pełna. Tutaj mamy liścik nowości, nowości. Poznaj bliżej produkty Fenty Beauty, które właśnie pojawiły się w ofercie Sephora Polska. Miłego testowania. OMG! Nie! No, bardzo chętnie przetestuję, więc... Czy to są te lip tinty? Mam tutaj jeszcze bronzer. OMG. O, ja zawsze jak dostaję te paczki z Sephory, to jestem taka podekscytowana, bo Fenty Beauty ja kocham mocno. Więc mam tutaj... Ale ładne opakowanie. To jest bronzer. Zobaczcie to. Wow! I ma lusterko. Stara, patrz!
Idę.
<laughs>
Ja się ubiorę trochę, co by nie być naga.
Dobra, kolejną rzecz otwieram.
I to jest w takim opakowaniu świetlistym. I to są cienie czy bronzery. Nie wiem, ale i tak ładne chyba cienie. Patrz to, otwórz sobie, jakie to jest ładne.
O, a to jest bronzer? Taki rozświetlacz?
Tak, taki świetlisty. Świetlisty bronzer chyba do ciała taki bardziej, bo jak są takie duże.
O, to jest ten, co ja mam też.
No, no, no. Cicho, nie dostaniesz teraz zabawki, teraz ja się bawię zabawkami moimi.
<laughs> To nieźle płaczę.
Dostałam też 5, albo to są te, które na TikToku są, które robią ślad, że je zmazujesz, a kolor ci zostaje.
Chyba pomadeczki. Mhm.
Przestań! Wow. Dobra, otworzyłam jeden kolor i to jest kolor strawberry. I patrz, bo to jest takie coś, że malujesz usta. Serio, ja to widziałam na całym TikToku i mam teraz 4 kolory, więc fajnie! Mam 4, mam Zesty Bestie, Berry Banger, Zesty i My Type, więc totalnie będę tego używać, tym bardziej, że właśnie się pakuję na openera w sumie i przydadzą mi się kosmetyki, które zostają.
Zesty bestii. Nie wolno.
I tutaj mam kredkę.
Kredkę.
Ty, nie pamiętam, kiedy miałam ostatni raz czarną kredkę.
Bez kitu.
Strasznie fajnie. Może eyeliner taki bardziej rozmazany. I ostatnia rzecz, którą dostałam, to jest pędzel.
Uuu, pędzel fajny.
To chyba ten właśnie do bronzera. Pa.
Bez kitu. Ale chyba on nie jest do ciała, to jest do twarzy.
Obojętnie chyba.
No bo taki mały ten do ciała pędzel. Uuu, ale fajny ma shade.
Miły. No, miły taki.
Mhm.
Więc fajnie! Cieszę się bardzo. Boże, jakie ładne to jest wszystko.
Już uspokoisz.
Więc za chwilę będę się malować, wykorzystam sobie to wszystko. Serio, jestem zachwycona. Wow. No już, już, Marvel, masz, masz.
Wiesz, co ja zrobię?
Nie wiem.
Patrz, na drugi dzień open air będzie troszeczkę chłodniej.
Pomysł. Mhm. Mhm.
Biorę to tym
A, no, no, no.
i zrobię sobie te takie warkoczyki długie z doczepem.
No, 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 no. To będzie przedszkolowo.
A tak, jak z dziecko, ale nie szkodzi.
Fajnie. No, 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 ale to spoko.
A na ten. Jeszcze mam rozterkę, trochę mam rozterkę, nie powiem, że nie. Bo myślę, żeby zrobić na pierwszy, że wiesz, że normalnie t-shirt i kolarek, ale mam chustę.
A, no. Taką sobie tutaj, tak?
Tak.
No.
I doczep.
No.
Długi. To będzie tak normalnie, wygodnie, ale jednak inaczej.
Zainwestujesz w...
W twarz.
Tak.
<laughs> Myślę, że git.
Spoko.
I nie wezmę nic innego, żeby nie zmieniać zdania 30 razy.
Fajnie. Mądre.
<laughs>
Ja niestety nie mam takiego podejścia. <laughs> Więc muszę się teraz iść spakować. I trzecia, ostatnia dzisiejsza emotka to ta tutaj. I jeśli skomentujecie moje najnowsze zdjęcie na Instagramie tymi trzema emotkami, to macie szansę zgarnąć coś z mojego sklepu YSWear. Ogólnie pakujemy się z Natką do jednej walizki. Natka już ma swoją część zapakowaną, ja jestem w trakcie. Jak się czujesz?
No przytłoczona jestem. Myślałam, że mi lepiej pójdzie.
No ale jakoś...
Myślałam, że mniej rzeczy wezmę.
Właśnie jakoś dużo ci wychodzi, bo ja teraz już tylko kosmetyki mieszczę.
No ale ja nie mam ubrań w ogóle, tam są wszystko kosmetyki, buty.
Buty!
Musiałam jeszcze
No właśnie, buty, to mi też tak wyjdzie.
No i szampon i w ogóle, nie?
No właśnie.
Bo będziemy spać osobno, no to trzeba wziąć.
No właśnie, to jest...
Musisz ty wziąć i ja muszę wziąć.
Ach, takie jest właśnie życie, bo ja będę spała u mojego chłopaka, a dziewczyny będą spały u mojego kolegi. <laughs> Więc tak to jest. Kochani, ale to tyle jeśli chodzi o dziś. Ja się z wami żegnam i pędzę na Openera. Pieski i królik zostają ogólnie z nianią z Pet Sitters, więc bardzo fajnie, cieszę się ogromnie, ale o tym wam powiem innym razem i na Instastory, więc pędźcie też tam, posłuchać o tym wszystkim, a my widzimy się jutro na moim kanale jak każdego dnia, więc do zobaczenia. Pa, pa!
Uber pod blokiem. Cicho lukam przez drzwi, za oknem prawie świt, widzę cię na balkonie.